Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Pingwin Gaming, a dzisiaj witam was w grze przeglądarkowej Hero Zero. Dzisiaj będziemy sobie w nią grać. Pierwszy filmik wstawiłem bez głosu, przepraszam was za to bardzo, ale no niestety, ale tak wyszło, słuchajcie. Więc tak, jak już mówiłem w pierwszym odcinku, ja jestem w drużynie Zagrajmy Razem Tam. No niestety nazwa się nie udała chyba im. No ale niestety nagrałem walkę drużynową Wiz. No dobra. To ja już sobie... To może się z kimś tutaj pojedynek. Pokaż mi bohatera. No powiem tak, jest lepszy ode mnie. Znaczy trochę jest, czy nie wiem. Nie wiem. Pojedynek. Z nim będziemy sobie... Nie, ja będę go atakował. Unik. Pominiemy walkę. Dobra, jak widać, wygrałem. Tam mam już tych trochę punktów, 2273. Kasy mało, bo wydałem na umiejętności sobie zrobienie. To jak widać. No słuchajcie, takie odcinki, nie wiem, się będę pokazywał, no wiem, teraz to wstawiłem godzinę temu ten filmik i nagrywam, bo chciałbym, że no tak mi jakoś się spodobała ta gra i tak mówię, już się nie mogę doczekać, sobie znowu w nią zagram. Więc myślę, że sobie pójdziemy na... Mój Boże, do Lumpeksu. Nie wiem, fajnie wymyślili Lumpex. No nie, dobra. No, rozpocznij. Skróć. Skróć. Okej. Dobra, jak z nim wygraliśmy. Dobra, wygraliśmy, słuchajcie, ale czy takie jest pytanko, czy ja tutaj mogę sobie... Właśnie dźwięk. Sobie troszeczkę ściszę dźwięk, bo bardzo... Aha. Rozpocznij. Bo bardzo głośno to słychać i pewnie mnie zakłóca, jak ja mówię. No i wygraliśmy.
Słuchajcie, 13 level, jeszcze 8 poziomu do... Aha. Dobra, słuchajcie. Tutaj ma, jak widać, jeszcze kilka punktów doświadczenia. Misja. Jeszcze jedna misja. Tutaj sobie, Boże, głupi opis mam. Dobra, sobie na przykład tak. Dobra. No i wbijajcie na mój yd. Wiem, reklama, ale no jakoś tam chyba można. To niebieskie kolory przeciw... Aha. I teraz słuchajcie, nie wiem, bo mi intuicję zabierze, ale za to doda kondycję. Nie. Nie, intuicja mi się zdaje, że jest bardziej potrzebna, wiecie. A kondycja nie wiem. I tak, i tak, to mamy 35% szansy ze 100 intuicji. To bardzo dużo. Całkowicie, no. Siłę też. Trochę. No to może... Ile tu jest? No mało. Sobie tutaj wszystko, słuchajcie, wydamy na siłę. No niestety, <laughs> wiem, mało kasy mieliśmy. Ostatnio wydałem wszystko na intuicję. Miałem 5000 kasy, więc no. Co by tutaj wam jeszcze powiedzieć? Tu mam ranking, turniej tygodniowy. Mam XX Penguin XX 30. Dostanę ile? Nagroda za pierwsze miejsce 75 oponek. Tu już nie będę leciał, bo 5 oponek chyba za w ogóle udział. W ogóle każdy chyba bierze w tym udział, więc... Gdzieś możemy... Dobra. Misja walki trudne. Fajnie. Nie, słuchajcie, przerwie nie będę was tu zamęczał.
Chyba żebym zrobił cięcie. Ale nie. No, wolę nie. Liga. Czy mogę atakować? Mogę. Mogę, może Janek Polskiego zaatakujemy. Atakujemy go. Uwaga. Ale my z nim nie damy rady. No tak jak mówiłem, 10. poziom, ale no... Patrzcie, no jaką on ma umki, no ej, halo, a ja jakie? To. No i mamy twoje bohaterskie czyny rozpoczętych jednego dnia. No fajny dzień. O, 5 punktów umiejętności. Mi to pasi. Sobie lecimy teraz do twój bohater. To wszystko damy może teraz na intuicję. Teraz za takie małe ścinki, ale no niestety. I dobra. Drużyna. A jeszcze raz wszystkich pozdrawiam. A tutaj już kapitan Ameryka 900. Pozdrawiam go najbardziej. No i co? Kończę odcinek. Na razie, cześć, czołem. Widzimy się w następnym i cześć.